A dzień dobry widzowie. Witam was w pierwszym i na pewno się ostatnim odcinku z Ultimate Team w EA FC 25. Ja się bardzo cieszę, że mogę to dla was nagrywać, a jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie o lajku i subie z dzwonem, wbijcie również na Discorda, link w opisie. A dzisiaj mały opening za codzienną grę, pokażę wam mój skład i pójdziemy na zakupy po jednego zawodnika. A z pierwszej paczki nie ukrywamy, no gówno no. Lećmy z drugą paczką i również bez walkoutu. Skip, bo gówno. Teraz dwie te same paczki, więc zobaczmy, co z nich wyleci. A z pierwszej paczki nie ukrywamy, no gówno no. A druga wcale lepsza chyba nie będzie. Ostatnia paczka i ostatnia nadzieja. O, mamy specjalną kartę z walkoutem, zobaczmy, kto to będzie. No i proszę państwa, pogromca Bayerów w finale Ligi Europy. Kosztuje coś w okolicach 100 tysięcy, więc wydaje mi się, że nawet lekkie W. Na pewno znajdzie miejsce w składzie, a teraz pójdźmy na zakupy, ponieważ moje prawe skrzydło błaga o pomoc, a na nim może grać Foden. Więc potrzebuję lewego skrzydła i mamy super pomysł, tylko go znajdę.
Pan Delap swoją kartą eventową może być dobrym wyborem, więc muszę go spróbować kupić. Z mym budżetem będzie ciężko, ale się może uda. Mamy tego gagatka, więc teraz trzeba go odebrać w transferach i będziemy zmieniali ten skład na lepsze, mam nadzieję. A więc tak prezentuje się skład po zmianie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i co do jutra.